Czarna seria nie ustaje. Nie żyje gwiazda reprezentacji Polski. Spoczywaj w pokoju. W poniedziałkowy poranek w mediach pojawiła się przykra informacja o śmierci cenionego sportowca, reprezentanta Polski, trenera i sędziego. Bliscy, kibice i zawodnicy pogrążyli się w głębokim smutku. Polska w żałobie. Czarna seria trwa. Ostatnie miesiące obfitują w masę przykrych informacji, a Polacy nieustannie muszą mierzyć się ze stratą swoich idoli. Odeszli ci, którzy mówili naszym głosem, śpiewali naszymi emocjami, śmiali się naszym śmiechem i płakali naszymi łzami. Ich odejścia były jak cięcia w taśmie filmowej, nagłe, brutalne, nie do cofnięcia. Publiczność, przyzwyczajona do ciągłej obecności swoich ulubieńców, nagle zostaje z pustką. Nie w programie telewizyjnym, w sercu. W świecie celebrytów, gdzie wszystko jest na chwilę, śmierć artysty działa jak zatrzymanie kadru. Nagle przypominamy sobie, że za kolorowym wizerunkiem stał człowiek, kruchy, często zmęczony, czasem samotny. To nie tylko nazwisko na pasku wiadomości. To historia, dorobek, często niedokończona piosenka, niespełniona rola. W ostatnim czasie odeszła między innymi Joanna Kołaczkowska, która przez lata rozbawiała publiczność do łez. Dzielnie walczyła z nowotworem mózgu, jednak choroba okazała się silniejsza. Artystka zmarła w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat, a wielu wciąż nie może pogodzić się z tą informacją. W minionych tygodniach show biznes również pogrążył się w żałobie, kiedy ulubienica widzów Hotelu Paradise targnęła się na swoje życie. Bolesna historia Soni Szklanowskiej skłoniła opinię publiczną oraz fanów do zastanowienia się nad tematem depresji i pomaganiu osobom w kryzysie. To jednak nie koniec przykrych informacji. Tym razem świat sportu pogrążył się w głębokiej żałobie po stracie cenionego trenera, sędziego i reprezentanta Polski. O wszystkim dowiadujemy się z oficjalnej strony klubu sportowego. Nie żyje Grzegorz Michalik. Świat sportu pogrążył się w głębokiej rozpaczy, kiedy przekazano przykre informacje o śmierci Grzegorza Michalika, który spełniał się jako zawodnik, trener, a nawet sędzia rugby. Zmarł, przeżywszy pięćdziesiąt dziewięć lat. O jego śmierci poinformowała sekcja rugby Legii Warszawa. Na oficjalnym profilu na Facebooku napisano: Z głębokim żalem zawiadamiamy, że w dniu wczorajszym zmarł nasz były trener, sędzia, trener boksu, człowiek o niezwykle silnym charakterze i twardo trzymający się swoich zasad, a przede wszystkim rugbysta Grzegorz Gregor Michalik. Składamy najszczersze kondolencje rodzinie oraz bliskim. Spoczywaj w pokoju, trenerze. Pod postem mnożą się kolejne komentarze, przepełnione smutkiem, wspomnieniami i kondolencjami skierowanymi dla najbliższych. Grzegorz Michalik, kariera. Sportowiec rozpoczął swoją przygodę pod koniec lat osiemdziesiątych, stając się częścią A Z S A W F Warszawa. To właśnie z tą drużyną udało mu się zdobywać medale Mistrzostw Polski. Był częścią również C S P Legionowo i Pogoni Siedlce. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siódmy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem spełniał się w reprezentacji Polski i wraz z drużyną udało mu się zdobyć brązowy medal na Igrzyskach Państw Bałtyckich. Po skończeniu kariery sportowej zaczął pracę jako trener, współpracując między innymi z Centrum Szkolenia Policji w Legionowie, A Z S A W F Warszawa i Legii Warszawa. Działał również jako arbiter i z czasem stał się przykładem dla innych sędziów. Co więcej, aż pięciokrotnie został wybrany na sędziego roku i to rok po roku.